Witam, zapraszam na film o toczeniu dwóch trzpieni równocześnie. Tutaj jest środek, łączenie tych dwóch trzpieni. Uciąłem sobie dłuższy wałek, zrobiłem nakiełki z dwóch stron i dwa trzpienie toczę sobie naraz. Tu już jedna strona już jest, tu już jest na gotowo. Tu będzie, tu jest pasowanie pod łożysko, no i tu jest pasowanie pod łożysko. O, teraz chyba widać, a tu na środku jest wybranie jedną dziesiątą, bo tu łożysko będzie sobie przechodziło luźno, no i dopiero tu na końcu będzie trzymać. Tu będzie jeszcze ta średnica też toczona w kłach, no i tu na końcu będzie zrobiony gwint. No a później odwrócę sobie tą drugą stronę, zanim zrobię gwint, odwrócę sobie tą stronę i będę robił to samo z tej strony. Jak zrobię już później z tej strony na F I dwanaście, tu M dwanaście i z drugiej, wtedy wezmę to sobie przetnę, splanuję, zrobię faski i w ten oto sposób powstaną dwa trzpienie. Jest to bardzo wygodne, bo, bo by było tutaj krótkie trzymanie, wysuwanie, jakieś kombinowanie, a tak to dzięki sercówce, bo wtedy można przybrać normalnie wióra, tak jakbyśmy toczyli z uchwytu. No i to jest taki mój ciekawy sposób. Dziękuję za oglądanie, za udostępnianie i zapraszam na kolejne filmiki.